Witam. Aby nie było tak, że ja doceniam tylko Śmiałka i czasami Borka. Kolejny film, z którym można się bardzo nie zgodzić. Posłuchajmy.
Posiada wbudowany układ odświeżania pamięci dynamicznej, inaczej pamięć D RAM. Co nam to daje? Oszczędności. W innym przypadku potrzebny byłby dodatkowy chip, ponieważ pamięć wymaga okresowego odświeżenia zawartości ze względu na rozładowywanie się kondensatorów. Dodatkowo obydwie magistrale były dostępne bez multipleksowania, czyli wszystkie sygnały sterujące miały niezależne linie, co zmniejszało czasy dostępu.
No i mieliśmy to doskonały przykład, jak z wady zrobić zaletę. Otóż to, że Z osiemdziesiąt posiadał układ odświeżania pamięci. Czy to była zaleta? Wątpliwa, tym bardziej, że on odświeżał tylko siedem wierszy, czyli pamięć max trzydzieści dwa kilo. A to były czasy, kiedy komputery zwykle miały sześćdziesiąt cztery kilo pamięci, więc wątpliwa zaleta. Później natomiast jest mowa o tym, że magistrala była równoległa i to jest zaleta. W wypadku używania pamięci dynamicznych wada. Rozszerzę teraz ten temat. Zobaczcie, jak wygląda układ multipleksowania dla pamięci, yy, multipleksowania adresów dla pamięci yy, dynamicznych RAM, który jest wymagany, gdy mamy magistralę równoległą, taką jak w Z osiemdziesiąt sześć pięć zero dwa. Muszą być dwa multipleksery, które będą podawały na pamięć odpowiedni, z odpowiednim przesunięciem adres wiersza kolumny. Krótko mówiąc, linia A zero jest multipleksowana z A osiem, A jeden z A dziewięć i tak dalej. Gdyby y, był taki multiplekser wbudowany w, w procesor, to byłaby zaleta, oczywiście, gdy mówimy o używaniu pamięci dynamicznych, bo w wypadku pamięci ROM to znowu komplikuje sprawę.
I co nieco o odświeżaniu. Ale jeszcze może wrócę, tu jest jakiś przykład dla sześć pięć zero dwa, jak wygląda sterowanie pamięci dynamicznej. Nie, tu to jest dla pamięci standardowej. O, tu mamy dla dynamicznych. No nie ma pokazanych na konkretnych scalakach, ale musimy wygenerować, jak widzicie, taki strop wiersza, podać tu na tą linię, na, do pamięci stan linii A zero, A siedem. Później po pewnym czasie adres kolumny i podajemy na te same linie pamięci adresy A osiem, A piętnaście. Same, same te sygnały, samo to multipleksowanie, jak widzieliście, dwa scalaki, żaden problem, ale trzeba jeszcze odpowiednie kryteria czasowe tu wygenerować po uaktualnieniu adresu na magistrali. Jakbyście zobaczyli schemat C sześć, Spektrum A Z i Spektrum, tam było to robione na obwodach R C i bramkach. W wypadku Commodorka było to robione przez układ programowalny, ten tak zwany P L A. Więc tu niewątpliwie obsługa pamięci dynamicznej byłaby łatwiejsza, gdyby to było wbudowane w sam procesor, tak jak mamy to na przykład w mikrokontrolerach S T M trzydzieści dwa. Tam generowaniem tych zależności czasowych zajmuje się mikrokontroler i podłączenie pamięci dynamicznej, no i oczywiście multipleksowanie jest banalnie proste. Co do odświeżania schematu tego nie zobaczycie na sześćdziesiątce czwórce, ponieważ odświeżaniem zajmuje się układ wizyjny. Ale mamy mniej więcej, jak to wygląda. I wydawać by się mogło, że to jest skomplikowane, bo musimy multipleksować adres. Mamy liczniki wierszy.
Musimy wygenerować też sygnał, ten C A S, ten strop, wystawić tutaj daną, przełączyć multiplexer i wygenerować sygnał C A S. No tu jest pokazane, jak to mniej więcej działa. No więc wydaje się, że to odświeżanie to jest skomplikowana sprawa, ale jest to rozwiązanie programowe i przeczytajcie sobie, że to jest proste jak budowa cepa. Wystarczy co dwie milisekundy odczytać wszystkie adresy. No i to jest takie, takie najprostsze rozwiązanie, używające rozkazu skoku, które będzie nam po prostu czytało, odczyta wszystkie kolumny, wiersze, przepraszam. I tu macie, że gdzieś tu będzie to napisane. O, czas wykonania procedury wynosi trzydzieści cztery cykle zegara, więc programowe odświeżanie wymaga sześć cykli zegarowych więcej niż odświeżanie sprzętowe. Nic dodać, nic ująć, to jest po prostu najrozsądniejszy sposób użycia rozwiązania programowego. O, tu mamy przykład tych sygnałów R A S C A S, jak mówiłem, że robiono to opływami R C. No i jak dla mnie to samo sterowanie pamięci dynamicznej byłoby lepsze, lepiej, żeby to zaszyć w procku, niż aby on generował adres odświeżania, który można zrobić, jak widzicie, programowo i będzie mniej więcej tak samo wydajny jak rozwiązanie sprzętowe. Jedziemy dalej. szesnaście, co to jest?
Akumulator i rejestr flag. Rejestry ośmiobitowe ogólnego przeznaczenia można używać indywidualnie lub w parach jako rejestry szesnastobitowe, co już, jak wspominałem, przyspiesza operacje na liczbach większych niż ośmiobitowe.
Każda z tych grup posiada swój alternatywny zbiór. Większość operacji procesor wykonuje na pierwszej grupie, a rejestry alternatywne są używane, żeby zapisywać tymczasowe dane z pierwszej grupy. Przyspiesza to znacznie działanie procesora, bo takie wewnętrzne przełączanie się pomiędzy rejestrami jest znacznie szybsze niż jakiekolwiek odczyty z pamięci. Rejestry szesnastobitowe to rejestry
No i tu, no powiedzmy, nazwę to niedomówieniem. Alternatywne rejestry były używane w obsłudze przerwania. Po wejściu w przerwanie nie zrzucano na stos rejestrów, później przy wychodzeniu trzeba by je otworzyć, tylko przełączano się na alternatywny bank rejestrów i na nich operowało przerwanie. Można było tak robić, bo Z osiemdziesiąt miał, tak jak A V R, jednopoziomowy system przerwań. Owszem, sztucznie można było stworzyć wiele poziomów, ale generalnie to nie było zbyt w tamtych czasach potrzebne. No i to rozwiązanie było taką słabą protezą. Dlatego gdy mamy jeden poziom przerwań, to alternatywne rejestry są doskonałe do tego celu. Niestety, ale rejestry indeksowe I X i Y, o których tu pewnie dalej będzie mowa, nie były w grupie tych rejestrów alternatywnych. W konsekwencji te trzeba było zrzucić na stos.
specjalnego przeznaczenia i są to dwa rejestry indeksowe, które wskazują na obszar w pamięci, gdzie dane mają być zapisywane lub odczytywane, dwa rejestry sterowania programu, Program Counter przechowujący szesnastobitowy adres bieżącej instrukcji oraz Stack Pointer, czyli szesnastobitowy adres wierzchołka stosu, gdzie umieszczone są dane z innych rejestrów procesora.
Tak jak mówię, te rejestry nie są w grupie alternatywnych, więc ten mechanizm nie był taki do końca super przemyślany. Oczywiście, jeżeli w przerwaniu nie używaliśmy tych rejestrów, to nie trzeba było ich zrzucać na stos. Oczywista oczywistość, jakby powiedział łupieżca z Żoliborza.
W czym on jest lepszy? Większa ilość instrukcji, nowe rejestry, lepsza obsługa przerwań, między innymi poprzez nowe rejestry.
A, tylko z osiemdziesiąt osiemdziesiąt tylko rejestry siedmiobitowe. Nieprawda. Można było łączyć je w grupy tak jak Z osiemdziesiąt, czyli B C D E H L.
Więc jak widzicie, w każdym filmie znajdą się jakieś tam bzdury, mniejsze lub większe bzdury, niedociągnięcia, więc uważajcie na wiedzę z internetu, bo błędy będą zawsze. Lepiej już korzystać z książek, one są dokładnie sprawdzane. Nie jest tak, że ktoś sobie książkę napisze i ktoś mu to opublikuje za kupę pieniędzy, bo no wtedy firma traci na wizerunku i już klienci niechętnie kupują, podchodzą z rezerwą do innych pozycji, które będą napisane rzeczowo. Także naprawdę ostrożnie do wiedzy z internetu. W sumie trzeba każdą informację sprawdzać. Jeżeli się nie, nie, jest, nie zna danego tematu, to uczenie się z internetu według mnie jest złym pomysłem. To tyle. Do usłyszenia.